Hejka, hejka, witam was w kolejnym odcinku na kanale i w dzisiejszym odcinku sobie zobaczymy właśnie nową polską kolekcję na BlockStarPlanet, więc no, zapraszam was bardzo serdecznie na odcineczek. Okej, więc jak zwykle sobie najpierw przechodzimy sobie do wiadomości, więc pyk, oraz tutaj mamy właśnie idealna Polska, czyli Perfect Poland. Perfekcyjny English normalnie, ale dobra, więc my sobie właśnie przechodzimy do wiadomości, więc pyk oraz zobaczmy. Więc tak się oto prezentuje ta oto piękna wiadomość oraz teraz sobie właśnie już przechodzimy do sprawdzenia tej kolekcji. Więc tak się oto prezentuje ta kolekcja. Ten klocek ogólnie kojarzy mi się z chodnikiem takim jakbym, nie wiem czy kojarzycie, ale chyba jest taki chodnik, ale dobra. Tutaj sól oraz oczywiście nie mogło zabraknąć pierogów. I no, zanim sobie właśnie przetestujemy te klocki i oczywiście pierogi, to bym chciała jeszcze zwrócić uwagę na nowy właśnie ślad oraz jest to właśnie ślad polski, więc pyk, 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 okej. Więc mamy tutaj aktywowano polski ślad oraz tak się oto właśnie prezentuje on. Powiem wam, że jest on naprawdę bardzo fajny, chociaż to zależy, z której perspektywy się patrzy, ponieważ na przykład jak z tej perspektywy to widać, że Polska, ale jeżeli z tej, to jest taka już właśnie Indonezja. Ale powiem wam, że naprawdę bardzo fajnie. Ale dobrze, póki jeszcze jesteśmy sobie w Nexusie, to sobie właśnie przetestujemy te jeszcze pierogi, ponieważ ja tych pierogów jestem naprawdę ciekawa. Dobra, sobie zobaczymy, gdzie one są. Dobra, o, za 50 właśnie monet. Pyk, pyk, pierogi. No i super. Wam, że one są naprawdę bardzo fajne. O, użyj świetnego gadżetu w Nexusie. No i super, no i widzicie? Pierogi. No oczywiście, że pierogi. No więc tak się oto prezentowały pierogi. Powiem wam ogólnie, że 10 na 10 po prostu, nie wiem jak wam, ale ja po prostu uwielbiam pierogi. Ja po prostu pierogi mogę jeść codziennie oraz mi się to nie znudzi. Możecie napisać w komentarzu, jak lubicie pierogi oraz czy je w ogóle lubicie. A jeżeli tak, to możecie czy na słodko, czy na jakoś inaczej. I no. Teraz właśnie sobie przechodzimy do testowania tych klocków, czyli tutaj sobie właśnie lecimy do sklepu pyk oraz klocki i tutaj mamy właśnie te dwa nowe klocki, czyli sól oraz podłoga kopalni soli. Więc sobie te właśnie klocki kupimy, pyk i pyk oraz sobie już właśnie widzimy się zaraz w tworzeniu świata. Więc jesteśmy sobie ogólnie już w tworzeniu świata oraz zanim jeszcze sobie przetestujemy te dwa nowe klocki, to bym chciała powiedzieć, że ogólnie ostatnio BlockStarPlanet dodało, jakby przywróciło tą opcję budowania ze znajomymi, więc jeżeli wiedzieliście o tym, no to fajnie, a jeżeli nie, no to teraz już właśnie wiecie o tym oraz tutaj jak możecie zauważyć, to mamy tutaj czat i tutaj mogę zaprosić kogoś, o. Ale dobra, my sobie już właśnie lecimy przetestować te właśnie klocki, więc ja sobie na początku, jeżeli to ma być podłoga taka, to jakby zrobię z tego podłogę, o. Oraz sobie tutaj tak postawimy taką lekką ścianę, zrobimy z tego, o.
No, superowo. Oraz tej soli powiem wam, że ta sól mi się naprawdę bardzo podoba. Nie wiem jak wam, ale to jest chyba jeden z takich właśnie lepszych klocków według mnie, no taki jeden z ładniejszych. Dobra, tej soli możemy zmieniać kolor, sobie zrobimy na żółty, o, dobra. I powiem wam, że naprawdę bardzo fajne. Tego chodnika też możemy jakby... Jakiego chodnika? Tej podłogi możemy zmienić też kolor, sobie ustawimy na niebieski, ponieważ czemu nie? O, no i powiem wam, że naprawdę ładnie to się prezentuje. Więc tak oto się prezentują te klocki oraz powiem wam, że naprawdę ten klocek kojarzy mi się z tym chodnikiem, jak wcześniej mówiłam, oraz ten klocek będę po prostu nazywała chodnikiem, ponieważ tak jest fajnie i mi jest wtedy łatwiej, ale dobra, oraz tutaj mamy właśnie sól i ten klocek, jak wcześniej mówiłam, jest naprawdę bardzo fajny. No i w sumie to by było już właśnie na tyle z oceniania tych właśnie dwóch klocków. Więc to by było już właśnie na tyle w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że taki krótki odcineczek wam się spodobał, a jeżeli tak, to koniecznie zostawcie łapeczkę w górę oraz subika na kanale wraz z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić kolejnych fajnych filmików takich jak ten. Więc no ja wam bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie tego odcinka do końca oraz ogólnie mam nadzieję, że wam się podobało. Podobał wam się taki krótki odcinek. Ogólnie przepraszam was, że ten odcinek jest taki krótki, ale ogólnie no po pierwsze to tak tutaj jest trochę mało rzeczy, a po drugie no to nie ma chyba sensu jakby przedłużać tak jakby no nie widzę sensu jakby po prostu przedłużać odcinek i no, więc to by było już właśnie na tyle. Papatki, bajo, życzę wam miłego dnia, wieczora, nocy.